Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Nadeszła nam pora na to, żeby tworzyć, no cóż, podcasty polityczne. Politycy pozazdrościli Mentzenowi o tym, jacy politycy i komu, w jaki sposób chcą mu dorównać, co się Państwo dowiecie, śledząc media społecznościowe. Ja natomiast <clears throat> zamierzam złożyć ofertę. Ofertę wszystkim siłom politycznym, które są obecne na naszej scenie, doprecyzowując wszystkie partie i siły polityczne, które brały udział w ostatnich wyborach samorządowych, zgłosiły bloki, bloki partyjne i w wyborach parlamentarnych i europarlamentarnych. Te wszystkie organizacje, partie, które mają tu lokalne oddziały, serdecznie zapraszam do współpracy. Na jakiej zasadzie? Nasz portal jest portalem, który ma przede wszystkim konserwatywnych odbiorców, a przynajmniej tak to się wydaje, tak to wygląda. Moją przeszłość polityczną, dziennikarza, redaktora naczelnego, doskonale Państwo znacie. Ja nie będę się jej wypierał i udawał, że nagle zmieniłem poglądy albo że się przemaluję nagle na progresista albo liberała. Nie, nie jestem nim. Natomiast chciałbym, żeby było uczciwie, żeby każdy miał możliwość przedstawienia swoich racji. Do tego zatem zapraszam. Raz w ciągu miesiąca macie, każda partia polityczna, każda siła polityczna może dostarczyć do nas nagrany statement do godziny. Mogą to być cztery materiały po piętnaście minut, dwa po pół godziny, trzy po dwadzieścia. To zależy od pomysłowości liderów. Każdy taki materiał zostanie oznaczony jako stanowisko danej partii, danej siły politycznej, a ja uroczyście składam obietnicę. Zero cenzury, zero ingerowania. To zostanie oznaczone jako materiał tej partii, więc ta partia, autorzy, jeśli zawrą w nim jakieś materiały, które są, narażają się na, powiedzmy, ocierają się o pomówienie albo kogoś pomawiają, będą za nie odpowiadać. My prezentujemy wyłącznie te treści. Druga rzecz. Te treści muszą być zgodne z prawem, więc nie, nie zgodzę się na to, żeby ktoś umieszczał tam rzeczy, które są w oczywisty sposób sprzeczne z kodeksem karnym albo generalnie z zasadami YouTube'a, czyli jak ktoś zacznie mówić o antysemityzmie, to bardzo przepraszam, ale nie. Nie, ponieważ nie będę narażał swojej redakcji, swojego kanału, w którym pracuję, w tym sensie swojego, na jakieś koszty czy odpowiedzialność, albo hmm, że nas algorytm zabije. Więc tu nie. I to jedyna granica. Czy o, ja się będę z nimi zgadzał? Nie ma znaczenia. Ja mogę się z nimi polemizować, ale polemizował będę w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym materiale. Jak Państwo wiecie, zawsze daję szansę i zapraszam moich adwersarzy do rozmowy. Więc jeżeli ktoś z Państwa chce zobaczyć takie stanowiska, to dajcie do swoich, powiedzmy, ulubieńców politycznych, że takie stanowisko i taką, taka możliwość będzie.
Jeżeli jakaś partia ma na mnie bana, nie chce ze mną rozmawiać, nie widzę problemu, nic na siłę. Przedstawcie własny pogląd, wrzućcie. Bo te wszystkie statementy, te wszystkie wasze stanowiska są za darmo. Do godziny czasu macie Państwo za darmo możliwość przedstawienia i wrzucenia materiału. To oferta, która pozwoli wszystkim osobom oglądającym nasz kanał na zapoznanie się z poglądami i z, z odniesienia się do rzeczywistych zdarzeń. Dlaczego tak? Konferencje prasowe, wiem to jako dziennikarz, to najnudniejsza rzecz, której się za przeproszeniem nie da słuchać. Słuchają je, ją albo wyznawcy, albo bardzo wytrwali. Ci, którzy muszą, bo z tego żyją, przygotowują, tworzą programy i materiały. Ale stworzenie fajnego placementu, gdzie macie Państwo specjalistów, kamery, nagranie, studio, ewentualnie macie Państwo możliwość urozmaicenia tego różnymi filmikami, czy yy, elementami, program, tablicami, materiałami, których normalnie w wywiadzie nie jesteście w stanie zaprezentować, to propozycja dla Was i to jest możliwość, którą ludzie obejrzą i będą się z nią utożsamiali. Po trzecie, macie możliwość zastosowania formy i przedstawienia własnej wersji. Jeśli chcecie, żeby to była rozmowa dwojga ludzi, proszę bardzo, niech to będzie rozmowa dwojga ludzi. Możecie Państwo wynająć też do tego dziennikarza. Jeśli jakaś partia ma jakiś kolosalny problem, bo pogoda, bo lokal, bo coś innego i nie ma przestrzeni, udostępnię za darmo własne studio. Tak, udostępnię za darmo własne studio i osobę, która nagra wam ten materiał, chociaż odpowiadam, montować go nie będzie. Nagrać? Proszę bardzo. Montaż niekoniecznie. Natomiast jeżeli Państwo dostarczycie nam te materiały, powtórzę raz jeszcze, adres naszej redakcji jest dostępny w stopce redakcyjnej. Materiał, kontakt możecie Państwo nawiązać właśnie anonimowo przez skrzynkę redakcyjną. Jeżeli nie macie przyjemności rozmawiania ze mną, bo jestem zbyt prawicowy, zbyt złośliwy, albo nie daj Boże nadepnąłem na odcisk lokalnym decydentom lub politykom, trudno. Proszę wobec tego kontaktować się anonimowo z tą właśnie skrzynką redakcyjną. Nie tylko ja ją obsługuję. Oferta jest aktualna cały czas, a rozpoczęcie tego liczenia, odliczania rozpoczynamy od dnia piętnastego października. Od tego dnia macie Państwo co miesiąc między piętnastym a piętnastym możliwość dostarczenia do godziny materiału w formie i prezentacji przez Państwa dowolnych. A ja obiecuję, że w ciągu dwudziestu czterech godzin od czasu, jak mi to dostarczycie, znajdzie się to na naszym kanale. Co więcej, poinformujemy o tym również na mediach społecznościowych, a ja dodatkowo napiszę o tym na stronie i na portalu.
Pluralizm, proszę Państwa, nie polega na tym, że wszyscy rozmawiamy ze sobą na kolanach albo się ze sobą zgadzamy, ale na tym, że przedstawiamy swoje stanowiska, które są słuchane. Jeżeli z jakichś powodów herbertowskiej kwestii smaku <laughs> nie czujecie potrzeby, żeby rozmawiać ze mną albo z jakimś dziennikarzem, który współpracuje lub pracuje ze mną w redakcji, trudno. Ale chciałbym, żebyście mieli możliwość przedstawienia swoich racji i nie zarzucali mi, że jestem, kieruję redakcją w taki sposób, że tylko jeden głos i jeden pogląd jest słyszalny. Jeśli tak będzie, jeśli tylko jeden głos będzie słyszalny i będzie to głos konserwatywny albo z racji moich poglądów będzie przebijał się pogląd stronniczy z punktu widzenia polityki, to będzie wasza wina. Tylko wasza. Ponieważ, powtórzę, dostarczcie mi ten materiał, a ja go opublikuję za darmo. Lepszej oferty nikt wam tu w tym województwie nie da. No chyba że bo wywiad na kolanach w mediach, które, no cóż, od was zależą. To tyle. Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie.
Sponsorem programu jest firma Jazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie. w w w kropka jazbud kropka p l.
Sponsorem programu jest Modern House, Twój klucz do nieruchomości. Kupno, sprzedaż, wycena i najlepsze kredyty. Wszystko w jednym miejscu. Modern House. Znajdź swój nowy początek już dziś.
E M S. Efektywny trening. Tylko trzydzieści minut. Zrób to dla siebie.
Sponsorem programu jest Szkoła Szachowa Progres. Rafał Greś. Rafał Greś zaprasza na Traugutta cztery.
Biuro rachunkowe nie tylko księgowość. Prawdziwe wsparcie dla Twego biznesu pod nadzorem biegłego rewidenta.
Wspieraj ten kanał na Patronite. Link w opisie filmu.